Dajcie jej tę szansę.
Na co dzień ściśle współpracują, wczoraj stanęli ze sobą do ostrej walki. W meczu koszykówki zmierzyły się ze sobą drużyny śląskich dziennikarzy i rzeczników prasowych. I choć na parkiecie taryfy ulgowej nie było, to w tym spotkaniu nie wynik był najważniejszy. Dzięki niemu rzecznicy i dziennikarze chcieli zachęcić do przekazywania 1% podatku na rzecz organizacji pożytku publicznego. Ewelina Lach.
Rzut wart tylko 1%, ale za to od jak największej liczby podatników. Rzecznicy i dziennikarze właśnie w taki dość nietypowy sposób chcieli zwrócić uwagę na potrzeby organizacji pożytku publicznego.
Zwykle z rzecznikami spotkamy się oko w oko. Oni przed kamerą, my za kamerą zadajemy im trudne pytania, a oni nie zawsze odpowiadają. Dzisiaj mieliśmy okazję, żeby ten rachunek wyrównać, niestety się nie udało.
Przyjemnie jest wygrywać, ale chciałbym w końcu przegrać z wami.
Spotykają się już od 5 lat. Po siatkówce, strzelaniu, squashu i badmintonie w tym roku postanowili zmierzyć się między sobą w koszykówce. Nie zmienił się jednak ich cel.
Od 5 lat spotykamy się w okresie, kiedy Polacy rozliczają pity i tą naszą imprezą chcemy przypomnieć o organizacjach pożytku publicznego ze Śląska.
Wygrać chciał każdy, ale w tym spotkaniu nie wynik był najważniejszy.
Prawdziwymi zwycięzcami są wszystkie osoby, do których trafi 1% podatku. My poprzez taki mecz właśnie chcemy zwrócić uwagę, żeby nie marnować tego 1%.
A komuś może nawet uratować życie. Wiedzą o tym najlepiej rodzice ośmioletniego Michała z Bytomia. Chłopak cierpi na poważną wadę stóp.
Zauważyliśmy, że on po prostu chodzić nie potrafi, dlatego że jedna noga zachodziła mu na drugą nóżkę i Michał się po prostu przewracał.
Zaniepokojeni rodzice zaczęli szukać pomocy u specjalistów. Ci przez 5 kolejnych lat bezradnie rozkładali ręce. A wada się pogłębiała i Michał przewracał się coraz bardziej. W końcu zapadła diagnoza. Odwrócone kości w stopach.
I skończy się tak, że Michał przestanie chodzić i będzie jeździł na wózku.
Rodzice chłopca robią co mogą, aby ich syn wyzdrowiał. Nie stać ich na pełną rehabilitację, dlatego zapisali Michała na zajęcia karate, dzięki którym jego mięśnie są w ciągłym ruchu. Problem jednak w tym, że taki wysiłek kończy się dla chłopca ogromnym bólem kości.
Krzyczy i budzi się, bo tak bolą go nogi.
Dlatego tak ważne jest, aby Michał jak najszybciej przeszedł operację. Koszt jednej z nich to aż 50 tysięcy złotych.
W przyszłości powinien przejść około 6 do 8 nawet operacji. Operacje nie będą sfinansowane z NFZ-u, a będą kosztowne. Później następnie będzie bardzo kosztowna rehabilitacja.
Dlatego Michał potrzebuje pomocy, zwłaszcza tej finansowej. Tę można przekazać już teraz jako 1% swojego podatku na rzecz osób takich jak ośmiolatek z Bytomia.
My tylko decydujemy, gdzie ma trafić część jakichś z tych pieniędzy, które my przekazaliśmy państwu.
Te pieniądze na rzecz osób potrzebujących Polacy przekazują chętnie, choć spada dynamika ich wzrostu.
Już w tej chwili te osoby, które są najbardziej majętne, tak, których 1% daje największe kwoty, już przekazują ten 1%.
W tej chwili nowe osoby są trochę może gorzej zarabiające i dlatego te wzrosty też są mniejsze.
W ubiegłym roku mieszkańcy województwa śląskiego przekazali aż 68 milionów złotych na rzecz organizacji pożytku publicznego. I choć to kwota olbrzymia, ciągle jest kroplą w morzu potrzeb.
Jestem Michał Skowronek, mam 8 lat i mam marzenie, żeby być zdrowym.
Dlatego takie akcje jak ta mają do tego zachęcić i pomóc spełnić takie marzenia. Ewelina Lach, Silesia Informacje.
Na tym kończymy. Dziękuję Państwu za uwagę i życzę spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.